Moje piękne i słodkie jabłuszko wyjechało z powodów biznesowych, więc zostałem chwilowo sam. Jestem więc zmuszony znaleźć kogoś, na kim będę w stanie wyzwolić swe instynkty. A gdzie mógłbym znaleźć ciekawsze miejsce do zabaw, aniżeli to?
Witaj, wasza wysokość. To honor. Wiem, że szukasz czegoś naprawdę specjalnego. Dla ciebie wszystko, co najlepsze.
Wszystkie są naprawdę atrakcyjne.
Mam nadzieję, że ci się podoba, mój panie.
Wspaniale, aczkolwiek ja już kogoś wybrałem. Wybieram ciebie. Chcę, byś ty, mój drogi, znalazł swe miejsce w mym łożu.
Że jak? <laughs> Och, mój panie, jesteś taki zabawny, jaki charyzmatyczny. Jeśli pozwolisz wyrazić mi mą skromną opinię, Angel jest moją największą gwiazdą. Kocham go. Każdy klient mówi o nim wspaniałe rzeczy.
No, dalej, zostaw tego biednego chłopca w spokoju. A wiesz, czego chcę. Co się odwlecze, to nie uciecze, mój drogi. Nie zmuszaj mnie do oczekiwania. Ha. Zapewne normalnym jest bycie nerwowym, lecz nie martw się. Nie obiecuję, że będę delikatny, ale na pewno nie pożałujesz.
Mam nadzieję, że nie będę żałować.